Mateusz, czy ty jesteś poważny? Co? Naprawdę tego nie podniesiesz? Ale komu to przeszkadza? Nawet w przejściu nie leży. Nawet w przejściu nie leży. Ale ty jesteś fleja, robisz śmietnik z tego domu. Ta? A na tym krześle co hodujesz? To co innego, bo te ubrania leżą na krześle. To też jest burdel. Nie, bo ten zbiór odzieży wierzchniej jest w stanie lewitacji, a nie w spoczynku. Nikomu to nie przeszkadza i co więcej, mogę je założyć jeszcze raz, bo nie są wystarczająco brudne, żeby poszły do prania, ale też nie są wystarczająco czyste, żeby poszły do szafy. Zawaliłaś tymi ciuchami krzesło, tak, że nie idzie tam usiąść, ale do mnie się czepiasz, że parę bluzeczek leży na podłodze. To jest taki sam burdel jak u mnie. Nie jest, bo to miejsce przejściowe, zorganizowany chaos, nad którym panuję. Przyznaj, że dobija cię myśl, że jesteśmy tacy sami i że pani idealna nie jest wcale taka idealna i że też robi syf. Ale jakimś cudem myślisz, że twój burdel jest lepszy niż mój. Mogę powiedzieć tylko jedno. Hmm? Nie zesraj się i to ogarnij.